Wielka Sobota to dzień, który powinien być wypełniony ciszą. Taka cisza zapadła niegdyś przy grobie Jezusa. Apostołowie, ci, którym ufał, którym wierzył, na których liczył, przestraszeni biegiem wydarzeń rozeszli się i ukryli. Przy grobie Syna została już tylko jego matka. Sama. Możemy domyślać się, co działo się wtedy w jej sercu. Z jakimi wątpliwościami musiała się mierzyć. Jak ciężko było jej odnaleźć sens tego, co się stało. Możemy przypuszczać, w jak ciemnych barwach rysowała się w jej głowie przyszłość. Nie było tu miejsca na żaden dalszy ciąg, ale trwała. Była przy Synu. Nam jest dziś łatwiej. Mamy świadomość, że droga krzyżowa nie skończyła się na Golgocie, że po koszmarze krzyża przyszedł poranek zmartwychwstania. Warto zatrzymać się dziś przy Bożym grobie, dotknąć spokoju i ciszy tego dnia. Przypomnieć sobie wszystkie chwile, gdy życiowe wydarzenia zdawały się przybijać nas do krzyża i odbierały wszelką nadzieję. Każdy z nas to przeżywa. Kiedy umiera ktoś bliski, kiedy przyjaciel zawodzi, kiedy sami zawodzimy i jesteśmy rozczarowani własną podłością, kiedy zostajemy ze wszystkim sami. We wszystkich tych chwilach jest światło. Po Wielkiej Sobocie przychodzi Wielka Noc, kiedy Bóg okazuje swą potęgę i moc większą od każdego zła świata, również od tego zła, które dotyka mnie osobiście. Potęgę większą od śmierci. Pragnieniem Chrystusa jest to, by każdy z nas uwierzył w Bożą miłość. Dlatego wziął na siebie całe zło świata. Dlatego dał się przybić do krzyża. Dlatego przyjął śmierć i dlatego ją pokonał. Zrobił to dla nas. Trzeba o tym pamiętać i tej wiary uczyć się od Maryi czuwającej przy grobie. Niech ta pewność pomoże nam powiedzieć w każdej trudnej chwili: cokolwiek się wydarzy, cokolwiek mnie spotka, jakkolwiek potoczą się koleje mojego losu, ufam Tobie, Jezu.
Według biblijnej miary czasu liturgia, którą za chwilę rozpoczniemy, należy już do niedzieli Zmartwychwstania. Liturgia Świętej Nocy Paschalnej to kulminacyjny moment Triduum Paschalnego, a tym samym szczyt całego roku liturgicznego. Wszystkie inne święta i uroczystości o tyle tylko mają swoje miejsce w Kościele, o ile wypływają z tego jednego święta. W noc paschalną uobecniają się wielkie tajemnice naszej wiary.
Jest to noc, podczas której synowie Izraela spożywali baranka i przeszli przez Morze Czerwone. W tę noc nastąpiło centralne wydarzenie w życiu Jezusa Chrystusa. Męka i śmierć, uwieńczona chwalebnym zmartwychwstaniem. Jest to również noc, podczas której od początku Kościół oczekuje powrotu swego Pana. Liturgia Wigilii Paschalnej jest najbogatszą liturgią całego roku. Dzisiejsza liturgia rozpoczyna się od znaku światła. Najważniejszym momentem jest tu zapalenie świecy paschalnej nowym ogniem ze słowami: Niech światło Chrystusa, chwalebnie zmartwychwstałego, rozproszy ciemności umysłu i serca naszego. Istnieje głęboka wymowa stopniowego rozpraszania ciemności przez światło Chrystusa. To ono nas prowadzi, pokazując drogę prawdziwego życia. Będąc w naszych domach, możemy włączyć się w ten ważny gest, zapalając swoje świece na początku tej liturgii. Będzie to znak, że wszyscy jesteśmy uczestnikami nowego życia Chrystusowego.
Jezu, mój pasterzu, Ty, który ukochałeś swój lud, teraz odszedłeś. Pozostała tylko pustka pełna smutku, żalu i niezrozumienia. Wszystko wypełnia cisza.
Chcę w tej ciszy, Panie, trwać przy Tobie. Chcę wracać do tych słów, które od Ciebie usłyszałem, wspominać momenty Twojej bliskości, czekać w nadziei, że śmierć, tak jak to zapowiadałeś, nie ma ostatniego słowa. W tej ciszy oczekuję, Panie, na Twoje zmartwychwstanie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.